Zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Spróbuj nowość Strepsils Intensive bez cukru, pomarańczowy.
Przepraszam, już pędzę.
Każdy ma powód, żeby przekroczyć dozwoloną prędkość. Każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy. A gdy się zdarzy? Jak wytłumaczysz, dlaczego jechałeś za szybko? Nie szukaj wymówek. Pośpiech, sprawa do załatwienia. Czy to cię tłumaczy? Prowadząc, przestrzegaj limitów prędkości.
Gdy mam problemy z zatokami, biorę Ibuprom Zatoki z dwoma składnikami. Jeden odblokowuje zatoki, drugi uwalnia od bólu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W iRobot tworzymy produkty dopasowane do Ciebie i Twojego stylu życia, ponieważ wiemy, że jesteśmy najszczęśliwsi, kiedy robimy to, co kochamy. A iRobot kocha dawać na to więcej czasu. iRobot, a Ty bądź sobą.
Nowość. Żel do nosa Bloxin.
Bloxin tworzy na błonie śluzowej nosa warstwę ochronną, która wspomaga naturalną jej barierowość i stanowi dodatkową mechaniczną barierę przed wnikaniem do organizmu i namnażaniem się wirusów. Bloxin, twoja tarcza przeciw wirusom.
Kapsułki Nurofen Express Forte zaczynają uwalniać substancję przeciwbólową już w sześćdziesiąt sekund i wchłaniają się dużo szybciej niż tabletki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dasz radę? Jak kolano? Martw się o siebie.
Ja na ból mam Difortan.
Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza uporczywe bóle mięśni i stawów.
Na tobie to można polegać.
Jak na Difortanie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Telekurier, magazyn reporterów programu trzeciego Telewizji Polskiej. Dariusz Nowakowski, witam Państwa i zapraszam. Kilkadziesiąt ciosów w głowę w efekcie.